Witam, tu z tej strony Listrim Samson. Dzisiaj nagramy nową piosenkę pod tytułem Samotna. Trzy, cztery. Pewnego razu siedziała sama w oknie. On podszedł do niej, szepnął czule jej do ucha. Witaj, skarbie, już bez uczuciowe słowa. On kochał ją, nie musząc jej nic mówić. Bez tego słowa czuje się bez serca. Mym jedynym marzeniem w tej chwili jest dotknąć cię. Nie myśląc o tym bólu, który mocno rani mnie. Bez wątpienia kocham cię. Zdrada to nie jest jak powietrze, które możesz odpychać w każdej chwili, wybierz się. Gdy on ją zdradził, mega cierpiała. Jej jedynym marzeniem było, aby odeszła. Miała w rękach swoich nóż. Bez wahania chciała użyć go, ale przecież jest rodzina, dom, przyjaciele. Pierwsza miłość nieudana, to jest normalne. Pierwsza miłość boli mocno jak nóż w jej ramię. Mym jedynym marzeniem w tej chwili jest dotknąć się, nie myśląc o tym bólu, który mocno rani mnie. Bez wątpienia kocham cię. Zdrada to nie jest jak powietrze, które możesz odpychać w każdej chwili, wybierz je. A teraz możesz mówić jej czule. Odeszła już, będę tęsknić obietnicą jego. Była jedna rzecz, spotkamy się jutro w niebie, skarbie. Mym jedynym marzeniem w tej chwili jest dotknąć się, nie, myśl, nie myśląc o tym bólu, który mocno rani mnie. Bez wątpienia kocham cię. Zdrada to nie jest jak powietrze, które możesz odpychać w każdej chwili, wybierz się. Dzięki, pozdrawiam, elo, dajcie łapkę w górę, suba dajcie i komentarz. Na razie, pozdro, elo.